Jest 11 maja, tak wygląda lotnik, gołąbeczek pocztowy. Na tą nóżkę jedną jeszcze utyka. Tego tu nie musi dużo ruchów wykonywać, niech ta nóżka odpoczywa. Tutaj ma spokój. Tak to tylko siedział, ale już i ładnie mu się tam wszystko goi. Także tutaj pewnie będzie widoczny numerek gołąbka. Kondycyjnie to, w sensie kondycyjnie. Taki ogólny stan zdrowia to myślę, że jest bardzo dobry gołąbka. Że on zniósł takie obrażenia i to wszystko. No. I taki gołąbek pocztowy. No teraz spisywałam obrączkę. Jeden bok, kochani, to już tam w ogóle nie widać. Pod skrzydełkiem ładnie się to wszystko zregenerowało. A ta druga strona jeszcze się goi, jeszcze się goi. Gołąbeczek sobie pije, je, siedzi spokojnie. Dostanie później większą klatkę. I nie wrócił do domku, bo został zaatakowany, nie wiadomo w którym momencie i tak dalej. Ile on już jest poza domem. No tak. Chyba byś chciał coś powiedzieć hodowcy, tak? Że kiedyś wrócisz może, gołąbeczku. Myślę, że tam hodowca cię dobrze przyjmie. Tak? Jak wrócisz do domku. Zostanie odniesiony tam, gdzie go znalazłam, gołąbeczek oczywiście. Już tutaj będzie w dobrej kondycji. Będę go odwiedzać jeszcze jakiś czas. Tak jak każdego, który, no tak jeszcze nie do końca wiadomo, jakie tam dalsze losy. No i Targusia niemożliwie dzisiaj wyśpiewuje. <laughs> No. Pozdrawiam serdecznie, kochani. Do następnego. 9 maja, już gołąbeczek, on tylko siedział, teraz już ładnie stanie tutaj na nóżkach. Jeszcze ma coś z nóżką problem, bo on tak po prostu utyka na tą nóżkę. Mi się wydaje, że tam jakieś skręcenie, ponieważ może na niej ustać, no ale coś tam bolesne i tak sobie kuśtyka. O, pocztowy gołąbeczek. Ten gołąbeczek, kochani, to ja myślałam, że on ma po prostu coś tylko z nóżką, tak? Podkulony siedział. Myślałam, że coś z tą nóżką. Nawet nie widziałam, że ma obrączkę. Teraz widzę, że ma obrączkę. Taka chudzinka. Same kostki prawie.
Dzisiaj zaczynam nagrywać, to dzisiaj jest 5 maja. On tutaj jest ranny, widać, że tu ma podziobane, tu ma porozwalane coś, podziobane. Nie, nie będę go męczyć. Obejrzę sobie w domu, zdezynfekuję mu to, ale widać, że gołąbeczek bardzo głodny, musiał po tym ataku albo się bał, albo długo nie jadł. Obejrzę go w domu.